No i patrzcie się. Znowu zacina kartki. Po kilku, naprawdę sami widzieliście, ile wydruków zrobiła i było ok. Chociaż no tutaj przecież to czy kopia, czy ten nie ma znaczenia. Wszystko pobiera przecież kartki z podajnika i teraz jest pytanie, bo ona utyka tutaj. Tu jest miętolona. I teraz jest pytanie, co to tak naprawdę powoduje, no bo zobaczcie, jak tutaj wezmę sobie, odepnę ten moduł, to ta kartka właściwie nie wychodzi przez ten moduł, ale przyjrzałem się i tutaj są rolki i to one, te rolki, nie wiem, czy tutaj będzie je widać, o, te rolki tutaj mogą właśnie robić tą głupią robotę, czyli źle papier krzywo zaciągają i to się tam gdzieś tutaj ślizga. Spróbuję zobaczyć, bo może być tak, że ta guma jest zużyta na rolkach. Spróbuję zobaczyć, jak dołożę więcej papieru, jak będzie wyżej, zobaczymy, jaki będzie efekt. Przypuszczam, że powinno być lepiej, jak będzie wyżej.